Dobra, odpalamy zatem. Okej, jakieś punkciki dostaliśmy. Bonusy, challenge. A, to jest za te ukończone. Complete. Za ukończenie wszystkich challenge'y nie dostajemy nic. <laughs> To jest taka platyna bez punktów. Cudownie, dobra. Co my tutaj mamy? A to tutaj i tak nic nie możemy kupić. No właściwie nie wiem, czy jest sens w ogóle cokolwiek tutaj kupować w tym momencie. Chyba żebyśmy się bardzo chcieli na przykład czemuś przyjrzeć, na przykład szczurom albo czemuś takiemu, ale myślę, że nie ma sensu i myślę, że klikamy kontynuuj. To mi takie ładne zdjęcie na Instagram. A jak myślisz, kto mi mógł zrobić i nadać na to filtr ze serduszkiem? <laughs> Czy tobie coś się nie łączy na tym, tylko wydaje mi się, że kilka i kilka razy. Nie, ja przestawiałem sobie ten. Ustawiałem inne rzeczy, nie? Tak, pieseł, dokładnie. Boże święty. A, okej, gdzie my jesteśmy w ogóle? Wyszliśmy z wioski. Teraz mamy iść tu. Dobra. Bo to jest osobno. Iść tu. Wydawało mi się, że tutaj do góry coś jest jeszcze. No dobra, tu będziemy musieli przed tym, kurde, Rasputinem uciekać. Słuchaj, to nie jest to jest hiszpańska inkwizycja, tak teraz pomyślałem. Odpalamy.
All right. Come on.
Okay.
Ashley!
Totalnie nie słyszeli, że on idzie, nie? <laughs> Ten go wykałaczką gdzie jak no ma ten ma takie.
Leon!
Soul requires cleansing.
No mech. <laughs>
Come, child.
Ashley, run!
Tak, zdecydowanie powinniśmy w tym momencie uciekać.
Hurry!
Ashley, nie jęcz, tylko uciekaj.
There is no escape.
Okej, bardzo ładnie. A orzesz, chuj.
Don't worry about them!
Im się nie... <laughs> Jezus, jak ona wrzeszczy. Wow!
Dobra, zbieramy peseta, czy co to tam jest. Boże, ona przy każdej odpadniętej nodze będzie na ten, wrzeszczeć, tak? Przerąbana sprawa. Wy tu podejście. Jebut! O, że szlak. Dobra, tędy?
This way!
A, złapał ją. Kurwa, no co tu się dzieje? A, idzie w chuj. Podniósł ją. Ja nie wiem, w oryginale tak nie irytowała, ja na szczęście nie grałem. <laughs> Nie wiem, wszyscy mówią, o, nostalgia, Resident Evil 4, jak się cieszę, że ta gra została remake'a. Myślę, że jakbym grał w oryginał i teraz musiał grać, to miałbym takie, o nie, będę musiał się z nią pierdzielić, o Boże. Dobra, znaczy, tak, wiecie co, przeładujmy brońki. To może być spoko pomysł. To akurat nie jest bardzo potrzebne. Weźmy sobie apteczkę. Coś możemy skraftować. Amunicję do shotguna. Czekajcie, chcę zobaczyć, ile mam do pistoletu. No, weźmy sobie amunicję do shotguna. I amunicję do... A gówno sobie już zrobimy, dobra. Mech. Chociaż sobie warto by nóż niby zużyć. Na te bolty. A, dobra, zostawmy. Nieważne. Ważne, że tam dostaliśmy coś więcej tej amunicji. A, zapomnieliście dać tego. Nie jest działa komenda do zgonów. Musicie zgona dać 11. O, siemano mag.
All right. Come on.
Siemano Ishi. Może wtedy byłaś cierpliwsza. Dobra, czy możemy to pominąć? Jak najbardziej.
Hurry!
Ashley, zamknij jabłko.
Don't worry about them.
Po prostu się przesuwaj do przodu, że tak powiem, Ashley. Tak, ale ona krzyczy po prostu przy każdej okazji. Okej, a ci są o dziwo jakoś tam prostsi. Tak, wybuchnęli tutaj bridge. Jest żółte.
This way.
Aha, czyli po prostu tędy i tyle.
You okay?
Boże święty!
We need to go.
You not stuck, you suck. <laughs> Teraz się odstakuje na szczęście, bo most się złamie.
Then run!
Zawsze lubię te sceny, jak bohaterowie uciekają po rzeczy, która się zawala, nie? To jakby miało to sens. W sensie, jak jesteś Legolasem, to jeszcze. Ma w ogóle tą heterochromię, ma jedno oczko brązowe, drugie niebieskie, tak mi się przynajmniej wydaje. Spizgany Kiśl lubi moją relację. Dziękuję ci, Kiślu. <clears throat> No dobra, no to się dwa mosty zawaliły, czyli jakby bez powrotu i tu, i tu. Trochę mnie to martwi. O nie, mój proch strzelniczy został tam. Nie, no, przypuszczalnie jakoś będzie dało się pewnie wrócić, czy coś. Mniejsza, chodźmy. Tam jest kolejny mostek.
Listen, you're the one he wants. If we see him again, you run.
What about you?
I'll do my job.
Ja mam pistolet. No już mamy handlarza z powrotem. Bardzo dobrze. O, super, pieniądz.
Ooh, you have the stench of battle on you, mate. <laughs> Welcome.
Welcome. Ble, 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 ble.
What you buying?
To możemy...
Ruby's all rubbish. It makes no difference.
O, do tego to już nie potrzebujemy?
The price, that's our choice to make.
No skoro tutaj jest, to znaczy, że nie potrzebujemy, nie? Tak to ponoć działa. Czekajcie, to sprzedajmy.
Thank you.
Zobaczmy sobie, wyjdź z tego.
Gotta come back
Zobaczmy sobie teraz tak. Tu kwadratowe to nie. Ale zobaczmy tu. Skoro to nam daje 16,5. To nam da 13,2. Chociaż jest niby większy bonus, tylko po prostu te kamyczki są najtańsze. Te kosztują po 3 koła, te po 4, a te po 7. 17. Tylko właśnie pytanie, czy nie lepiej to wykorzystać na jakiś inny, a tutaj sobie na razie sprzedać, wiecie. Sprzedać tą taką tańszą wersję. Nie potrzebujemy teraz tak dużo tego, sprzedam to po prostu, żeby tego nie trzymać, ale myślę, że tak zrobię. No, a ty zachowam sobie na przykład na takie, gdzie są po 3.
any time. Welcome.
Dobra.
A deal well struck. <laughs>
Co my tu mamy? Te miny są całkiem spoko.
Why not try your hand at a new gun, stranger?
To jest spray, ale to jest nie receptura, tylko po prostu spray.
Might save your life.
Możemy sobie streamować coś.
Molding a weapon to suit your specific need.
No, lepiej chyba te żółte sobie zostawić. Dobra, ulepszmy sobie nóż.
<laughs> There you are, as you wished.
Jakby nóż nam zostanie i tak do końca gry. Robert MP. Ammo capacity, reload speed. Mamy tego Riot Guna. O, może tu byśmy sobie
Your weapons are in good hands, mate.
ulepszyli tak i jeden nabój więcej.
Dazzled, are you? <laughs> Our craftsmanship demands anything else I can help you with.
Dobra. Będzie spoko. O, dobra. Czy mamy tutaj te spinele? Nie mamy.
Oh, my back is killing me.
Ani na to, ani na to, ani na to.
Years haven't been kind to us, I suppose.
Dobra. Na razie olejmy.
Don't get yourself killed
Zapiszmy sobie. A piąty, szósty. Nie wiem, gdzie mam zapisywać. Chyba tu? A nie, w szóstym jesteśmy. Myślałem, że w siódmym już jesteśmy. Gry jeszcze sporo zostało. Jest 16 rozdziałów. My jesteśmy w szóstym dopiero. Aż przypuszczalnie będziemy go kończyć zaraz. Jakie tam be careful. W ogóle to jest czerwona roślinka, to gówno prawda, ona jest taka różowo-fioletowa. Zawsze była. Wow, shit! No serio? Czekam na jakiegoś bossa. No to chyba się doczekałeś, Alek. O! Znowu Ada? Nie, on tym razem do niego strzelił, dobra.
Cease your pointless struggling. Abandon your body to the will of our God.
You're a shitty missionary. You know that.
Oh, Almighty, grant me the strength to crush your enemies.
Dobrze mówię, ma heterochromię. Czy ja bym przypuszczalnie Leon na twoim miejscu celował w głowę raczej niż...
Ashley, run! Hasta luego.
<laughs> Okej. Pożegnał się z nim. Uuu.
I thank you for your gift.
Eren Yeager.
You want to get ugly? Let's get ugly.
Kurwa, ale ja trochę nie mam tego. Amunicji.
I should have known you were one of the bugs.
Ale, aha, no tak, mogłem evade'a robić. Jest i Grant. Strasznie mało miejsca tutaj jest. Dawaj do góry. Tu jakieś roślinki widzę.
Dobra. Oko ma! Tak, nie zdążę oczywiście chyba. Chociaż oczywiście, że nie zdążę, na chuj, ja tu schodziłem, przecież wiedziałem, że nie zdążę! <laughs> Elastyczny kręgosłup, tak. Ten to jest kurwa mistrz jogi. O, okej, chyba dostał w oczko, które ma na karku. Rozdzielił się. Właściwie tak się domyślałem, że to raczej nie jest koniec. Co to kurwa, król skorpion jakiś z niego się zaczął robić? Jebaniutki. <laughs> Jak se... Czemu jestem na dole? Ej.
Guess your tap dancing days are over.
A, świetnie. And you are high. Co ja mam zrobić niby? O, świetnie. Wybuchnąłem sobie beczkę na mordzie. Tak, właśnie do żeberka mu tak. Niestety. No dobra. Aha, mam w ogóle ten gunpowder. Może bym sobie wytworzył. Do shotguna nie da rady. A tu? Nie wiem, możemy do tego. Dobra, wytwórzmy sobie tu trochę amunicji. Wiecie co, myślę, że sobie warto będzie zrobić to inaczej, bo TMP. Damy sobie shortcut, damy sobie tu. No właśnie, to ma większy sens. Następna sierść moja. Powodzenia z tą sierścią. Czy tam coś jest? Nie ma nic. Moglibyśmy za to, wiecie, co porobić? Porozbijać te skrzynki już teraz. Mając nadzieję oczywiście, że te rzeczy, te zasoby tam zostaną. Na szczęście to można pominąć. Świetnie.
I should have known you were one of the bugs.
Ło, jakie salto zrobił. Dobra, dawaj flash grenade jest pod ósemką. Bo dzięki temu możemy... Dobra. I w oko mu. Ja. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Tu gdzieś granat leżał wcześniej. Kitchen knife.
To może nie jesteście tej samej krwi, ziomeczki. Ej, no nie mam granatu teraz. Wcześniej był granat. I to dużo dało. Au! Próbowałem, nie udało mi się. A, przeładuj. Okej. A myśleliście, że tak tego bossa łatwo zabić? No co wy? Na pewno druga faza. Może i więcej faz. Kto wie. Zobaczymy, czemu kurde płonę?
Guess your tap dancing days are over.
Czym ja sobie na to zasłużyłem? Au, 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 au. Świetnie, przeładuj. Podniesienie tych płonących beczek jest świetnym pomysłem, ziomeczku. No staram się, ale nie bardzo wiem jak. Jakby to miało jakiś, wiecie, przewrót w tej grze był czy coś. A ja po prostu powinienem chyba biegać, jak on to podniesie, no. Bo evade nie działa. <laughs> No nie mam innego pomysłu. O, ty chuju. Nie, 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 nie.
Watch where you're swinging those things.
Inwentory. Mogę włączyć inwentory, gro? Nie. Wolałem spłonąć. W sensie Leon wolał spłonąć niż włączyć inwentory i się uleczyć. Świetnie, dziękuję. No właśnie ja nie wiem, no jest do turlania jest evade, ale nie da się go użyć, nie? Nie, nie do końca, kurwa, rozumiem to sterowanie. Kamerę możemy przestawiać. Crouch, stand, evade, quick turn, command Ashley. Tego quick turna to nie wiedziałem nawet, że jest coś takiego pod Q, natomiast no nie mam jakiego takiego, wiecie, przewrotu. Jest evade, ale on się tylko pojawia w określonych sytuacjach. O, tu coś w ogóle leży też dobrze. Trochę bym powiedział taka chujnia, nie? I też tego granatu nie było. Dobra, kupię sobie u ziomka.
Welcome. Ooh, what you buying?
Nie, już mnie nie stać. Dammit. Tak to bym kupił, wiecie, apteczkę.
Rubies or rubbish, it makes no difference. The price, well, that's our choice to make.
Ewentualnie potrzebuję 1710?
Building. What can I do you for?
Uff. Sprzedam, wiecie, do rifla, bo nie potrzebuję tego aż tyle nosić ze sobą bez powodu.
Not bad.
I dzięki temu mogę sobie kupić apteczkę.
I don't all come back any time.
Tylko dlaczego, kurde, nie mogłem apteczki w tym momencie użyć? Znaczy w ogóle nie mogłem inwentory włączyć.
Be careful.
A miałem życie, że tak powiem, jeszcze na tyle. Dobra, to dawaj jeszcze raz. Co tam, Maguś? Twój chrom się jebie znowu? <laughs> Może? No kurde, panie, zostaw mnie pan. Ja sobie chciałem tylko skrzynki, zapomniałem ich rozbić wcześniej. Dobra. Oh shit, nie o to mi chodziło. Mam wrażenie, że jak wchodzę po tym, to jest spoko. A, no zdążyłem! Muszę pozbierać surowce po prostu. Dobra, próbujmy. Nie tak. O, teraz dopiero był evade napisany i faktycznie mogłem coś zrobić. No come on. O, teraz mogę przynajmniej tego użyć. Skraftuj sobie to z tym. Dziękuję. Czy jest sens tego używać teraz? Użyjmy od razu. No to się przyda. Craftujmy to. Okej, dobra. Dwie apteczki mamy jakby co. Dawaj do góry. Come on, dziugaj go. Możesz przenieść... Tak, da się tak? Wiem, że dało się tak, ale wydawało mi się, że teraz już nie ma opcji. Nieważne. Zjadłabym arbuza. Zachcianki w środku nocy, oczywiście.
Guess your tap dancing days are over.
I on teraz płonie i nie jestem w stanie przez to włączyć ekwipunku. Trochę głupie. Shortcut tutaj musimy zrobić. Szkoda, że tak nie da się, wiecie. W poprzednich częściach po prostu te... Znaczy w niektórych się po prostu te resursy jedno na drugie nakładało. Ale tutaj nie. Dawaj, teraz będą beczki. Przeładuj. Jego spodnie tu leżą. Au.
Hey! Watch where you're swinging those things.
Okej. Poszło nieźle. Okej, zróbmy sobie apteczkę. Znaczy sobie zróbmy sobie leczenie. Nie wchodź do ognia. O, żeż chuj, nie zdążyłem się obrócić nawet, żeby to zobaczyć, że leci. Beczki znajdzie? Nie. Okej. Oj, nawet dostałem osiągnięcie, czyli chyba padł. <laughs> Lord Sadler będzie sad. Teraz. Oko mu wypadło.
Leon!
Kazik o tym śpiewał. Znaczy Kult o tym śpiewał. Znaczy Kazik w kulcie. Wczoraj, gdy wypadło mi oko z głowy, a nie stać mnie na oko. Nawet czy on nie miał heterochromii, miał sztuczne oko.
This place is coming down!
Dobra, dobra, najpierw muszę wziąć jego oko. Jest, sztuczne oko.
Give my regards to your god.
Niech sobie płonie. Jakby ogień nie może postępować za bardzo.
You coming?
Nie, <laughs> wolę tu zostać niż słuchać, jak się drzesz.
You're welcome.
Thanks.
No i dobra. Teraz się turla pajac. No właśnie, nie?
Our sign catch their attention.
Jakby to byłoby spoko, gdyby się dało turlać, ale przypuszczalnie nie było tej mechaniki
Let's keep moving.
Leon, I'm not gonna turn into one of them, right?
w oryginale, więc dlatego tego nie ma.
I won't let that happen. I promise.
No i tu jest ten most, co nam zjebali.
Handlarz mi został po drugiej stronie. Bożu święty, no. To była rzeźnia, no tak. W sensie dosłownie to jest budynek rzeźni. No nie wiem, ja tu nie mam turlania, jest to najwyżej robienie evade'a, nie? Więc on może się tam urlać, albo skakać, albo coś. Kurwa, do zamku idziemy, zajebiście. Jak ktoś wjechał tą ciężarówką tutaj? Wszędzie są, ty, no już bez jaj. Wszędzie są jakieś przepaście i tak dalej. Tam są mosty zwodzone. Nie masz szans, żeby ta ciężarówka na to wjechała i przejechała w jednym kawałku. Ale jednakowoż tu jest. Teraz to jest raczej grill. <laughs> No to prawda. Dobra, to jest ten O, jest kolejny handlarz. He, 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 wpadliście w moją pułapkę.
What's going on?
No cóż, ktoś chciał, żebyśmy tu przyszli.
Well,
Wiem, że duża część gry się rozgrywa w tym zamku.
at least we don't have to worry about being followed. Come on.
I zameczek. No i koniec chapterka. Ale dosyć szybko go rozwaliliśmy. Myślałem, że wiecie, że będzie za nami łaził do końca gry. A tu nie. W sensie jakby widać, że w Rezydencie oni potrzebują, żeby była taka postać, która po prostu za tobą łazi. W dwójce był ten, kurde, Pan X, w trójce był Nemesis, tutaj był przez jakiś czas niestety tylko ten cały kurwa Rasputin. W Village ósemce w sumie też jest, bo Lady Dimitrescu za nami łazi, jeżeli jesteśmy w odpowiednich częściach zamku. <laughs> Krzychu hydraulik. Tak, ja wiem, że wszyscy na niego Krzychu mówią przez to, że Tivolt na niego Krzychu mówił, ale no. Dobra. Zebraliśmy. Typewriter poproszę. Zapisz sobie grę. Tutaj. Siódmy zapisik.